Siemanko wszystkim w moim pierwszym odcinku zapowiadającym o serii z nie wiadomo z czego. Proszę o podawanie liniku do jakiejś fajnej gry, z którą by chcieliście serię. Proszę was, też łapkujcie, łapkujcie każdy komentarz, który wypiszę. I ten komentarz, który będzie miał dużo łapek, do, będzie z tego seria. Zapraszam was ten. Teraz zapraszam was do łap komentowania. Teraz powiem wam, że nie wiem, jak zrobić mikro po mutacji. Następna rzecz. Jestem niepełnosprawną osobą. Nie dosłys-, dosłyszę literek i nie będę dobrze pisał, ale to nie znaczy, że nie macie mnie oglądać. Na, za każdym, jak się przywitam, to zapowiem jakiś